Zaznaczam, jest to stary sezon poradników jak rysować mangę i tutaj odcinek wyróżnia się tylko tym, że jest nowa ścieżka dźwiękowa. Spokojnego rysowania i miłej nauki. Hejo, z tej strony iorisu i witam Was, bąbelki, na moim kanale. A dzisiaj w poradniku rysunkowym jak rysować mangę zajmiemy się rysowaniem kimona. Szkic postaci mamy gotowy i wystarczy jedynie ubrać nasz model. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat rysowania mangowego, to zapraszam do wspierania mojego kanału, dzięki czemu będziesz mieć dostęp do dodatkowych poradników. Zaczniemy od pasa ściskającego na talii. Ma on szerokość całej talii i ma on zaciskać się pod linią piersi. Oczywiście dodajemy ozdobne wiązania. Teraz przejdziemy do górnej części kimona. Materiał tutaj nakłada się od prawej strony, dlatego linia bocznego skrzydła kimona jest po lewej stronie. Karczek delikatnie stoi na ramionach, gdzie pod tym znajduje się kolejna warstwa materiału. Teraz przejdziemy do rękawa. Tutaj długość jest bardzo istotna. Jeżeli nasza postać jest zamężna, długość rękawów powinna sięgać maksymalnie do 50 cm. Jednak kiedy nasza postać jest panną, to długość rękawów wynosi aż 1 metr. My narysujemy obie wersje rękawów, zaczniemy od tych krótszych, ponieważ dzięki temu będzie nam łatwiej narysować te dłuższe. Dolna partia materiału rękawa ma swobodnie opadać.
Teraz rysujemy dolną część kimona przy biodrach. Ono przylega do postaci, więc nie mamy tutaj trudności z kształtem. Jednak przy kolanach materiał zaczyna być kloszowany, dlatego tutaj możecie mieć trudności. I kimono jest gotowe. Dodatkowo dla wspierających mnie uczniów, co czują niedosyt i chcą się nauczyć czegoś jeszcze, to zapraszam do przejrzenia fiszek rysunkowych, które dopełniają konkretne odcinki poradników. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, a dla nowych polecam subskrypcję oraz zapraszam na oficjalny serwer na Discordzie, gdzie poznacie innych rysowników. A teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa pa!